Witam bardzo serdecznie, ja jestem Nauril i ponownie wracamy do Guild Wars 2. Dzisiaj nagramy dwa filmiki odnośnie Necromancera. Pierwszy filmik to może będzie bardziej uzbrajanie tego Necromancera na Trading Post, który zaczął działać i ogólnie skoncentrujemy się na tym, żeby pokazać, jak kupować na Trading Post, jak tam ewentualnie handlować i zobaczymy, dokupimy sobie przy okazji jeszcze jedną broń dla Necromancera, żebyśmy w następnym filmiku mogli pokazać ataki większością broni tej postaci. Wybrałem oczywiście czara, <clears throat> żeby był nekromancerem, bo to taka najbardziej dla mnie mroczna rasa w tej grze i najbardziej agresywna w stosunku do innych ras i bardzo pasuje mi takiego szamana nekromancera. Klikamy na play, przenosimy się do lokacji początkowej czarów <clears throat> i za chwilę otworzymy okienko Trading Post, czyli naszego tutaj auction house'u, potocznie nazywanego w grach tego typu, na którym będziemy mogli <clears throat> pohandlować czy coś kupić dla naszej postaci. Oczywiście przeniesiemy się blisko NPC, którzy reprezentują ten Trading Post Company, <clears throat> Black Lion Trading Post Company, czyli tutaj giełdę Czarnego Lwa, żeby później można było łatwo odebrać nasze przedmioty, które kupimy.
I've counted them 3 times and we're still short.
Zatem klikamy. Ogólnie informacja podstawowa. Możemy kupić przedmiot wszędzie, gdzie się znajdujemy, czy pośród mrocznych jakichś tam, czy lodowych gór zasypanych śniegiem, <clears throat> czy w ogóle na jakimś bezludziu, czy odludziu, czy w wielkim mieście. Klikając na Black Lion Trading Company, kiedy tylko to działa, kiedy tylko twórcy to włączają, <clears throat> możemy w każdej chwili znaleźć sobie jakiś fajny przedmiot i go kupić.
That crafter left a message for you, boss.
Jak to zrobić? Bardzo prosto. Klikamy tutaj na zakładkę numer 3 od góry, Trading Post. Pojawia nam się główne menu, jak można powiedzieć, główne okienko tutaj tej giełdy, gdzie są wyszczególnione najdroższe jakieś tutaj przedmioty, które użytkownicy sprzedają. Tak samo jakieś
We're all out of the big ones.
te surowce na materiały do kraftowania i tak dalej. Albo tak samo w trzeciej zakładce tutaj na przykład mamy to, co ludzie chcą kupić, to jest bardzo fajna opcja, tego nie było w Warcrafcie, <clears throat> że można zadeklarować, że chcemy kupić, na przykład tutaj ktoś chce kupić, no głównie chcą ludzie kupować, jak tu widzimy, rudę miedzi.
Czyli te początkowe materiały do craftu, więc dużo ludzi zaczyna craftować i jest na to zapotrzebowanie. I to jest wskazówka też dla handlowców, co zdobywać, jak zwiedzamy świat Tyrii.
I've counted them 3 times and we're still short.
Że miedź, kopmy miedź, kopmy miedź, albo tutaj jakieś te inne różne kawałki materiałów, które też ludzie chcą kupić. No i tutaj jest jakby ostatnie okienko, co najczęściej jest sprzedawane, czym najczęściej ludzie handlują. Więc też widzimy tutaj rudy dominują, <clears throat> więc okej. Ale nas interesuje w tej chwili dla naszej postaci broń, tak zwane berło. Nie mamy berła, mamy toporek, mamy róg myśliwski, mamy sztylety.
We're all out of the big ones.
To w następnym filmiku pokażę właśnie, jak się tym nekromancerem gra i już serdecznie do niego zapraszam. I jak te ataki wyglądają i czy to jest fajne, czy nie, cała gra tą postacią. Ale wracając do naszej giełdy, tutaj klikamy na Show Filters, czyli w tym tutaj nam pojawia się seria okienek, w której definiujemy, co dokładnie chcemy kupić, co chcemy znaleźć.
One of those got damaged on transit, boss.
Nas interesuje pierwsze okienko, kategoria. Nie znamy nazwy przedmiotu, bo nie jesteśmy jeszcze w tej grze tak obcykani, że dokładnie wiemy, jaki chcemy kupić przedmiot. Dlatego wybieramy w kategorii weapon, czyli broń.
I can't afford that.
Nas interesuje przede wszystkim broń, żebyśmy mogli mieć wszystkie bronie dostępne dla tej postaci i nimi walczyć. Podkategoria to będzie oczywiście gdzie to jest? Kurczę, zaraz, no. Berło. Jak jest? Jest scepter.
I've counted them 3 times and we're still short.
Scepter po angielsku. Tak, nas interesuje scepter. Rarity. Nie szalejmy. Mamy czwarty poziom, piąty poziom w tym momencie.
What do you got that'd please someone like me?
Masterwork, czyli mistrzowskie takie sprzęty zaczynają się od 14 poziomu, więc spokojnie nie wydajemy kasy na początku, nie wiadomo ile. Warto kasę oszczędzać na inne rzeczy. Fajne, czyli tak, takie dobrej jakości berło. Tutaj możemy zostawić poziom od 0 do 80.
We're all out of the big ones.
Jak ktoś chce jeszcze bardziej, żeby jeszcze lepiej ten filtr zadziałał, to może sobie nastawić level 5. Ale na przykład nie polecam, bo może być na szóstym poziomie, to a szybko się poziomy wbijają.
Quality stuff. I'm impressed.
Bardzo dobry sprzęt, po dobrej cenie i tego nie zauważymy. Only show available. To możemy zaznaczyć, żeby nam nie pokazywało bereł, których nie możemy w ogóle nasza postać nie potrafi używać.
You break it, I break you.
Submit, czyli szukaj, zatwierdzaj, szukaj i jesteśmy.
Hey, I can't restock those until you get more
Mamy berła. Są berła,
Nice.
in.
I'll take two of those.
segregujemy je według poziomu, żeby łatwiej było znaleźć nam to, które chcemy. Jeszcze jest price, czyli zobaczymy, jakie są najtańsze, według ceny najtańsze. Segregujemy, żeby pokazało na samej górze najtańsze sprzęty. No i co mamy? Mamy tutaj te berło lub te. To jest 6 power, a to jest 4 power. Mamy tutaj te, kupujemy. To jest najfajniejsze. Mighty Crude Scepter, czyli do poweru i na nasz poziom.
I've counted them 3 times and we're still short.
Klikamy na nie, pojawia nam się opcja buy, kupujemy.
I jest kupione. Znajdziemy je w zakładce Pickups.
Show me your wares.
I tutaj mam w ostatniej zakładce jest tutaj do odebrania już nasze berło. I dlatego w tym momencie nie odbierzemy go, jak będziemy gdzieś daleko w górach, dalej od cywilizacji. Musimy podejść do NPC, który nam te berło da.
We're all out of those big ones.
Wyda jakby tutaj ze swojego magazynu.
Buying something.
Bierzemy te berło
We're all out of the big ones.
i możemy już ruszać za chwilę i tym berłem się posługiwać.
Are you willing to trade?
Mamy już je jakby w dłoniach, znaczy w naszej torbie. I co jest istotne, wszystkie niebieskie, wszystkie te fine przedmioty nie są soulbound, czyli nie należą do tylko i bezpośrednio do postaci po ich wykorzystaniu przez tą postać, nałożeniu na siebie, czy chwyceniu w rękę. Można nimi handlować, można je z powrotem sprzedawać, natomiast już zielone przedmioty
One of those got damaged on transit,
I
Masterworks, kiedy po pierwszym użyciu
boss.
can't afford that.
tylko możemy je sprzedać dla NPC, dla takiego zwykłego handlarza, który skupuje wszystkie od nas rzeczy. Nie możemy ich już sprzedać na giełdzie Trading Post, bo one po pierwszym użyciu stają się tylko i wyłącznie naszą własnością. Natomiast niebieskie nie. Niebieskie możemy odsprzedać z powrotem, kiedy się pomylimy, kiedy kupimy zły przedmiot, czy coś w tym stylu.
Boss, I'm working as fast as I can.
Jeszcze szybko pokażę Wam, jeżeli tu już jest materiał o tym Trading Post, jak sprzedajemy. I jeszcze jedno, jak zdobywamy diamenty. Nie kupujemy diamentów. Odradzam, chyba że ktoś ma dużo kasy za euro. Po co? Nie ma takiej potrzeby.
Why do Ash Legion soldiers always skulk around while Blood takes point?
Wystarczy kupić. Ja mam w tej chwili 351 diamentów, jak widać na moim koncie, a nie wydałem na nie ani złotówki.
Ash is afraid of a fair fight.
Wystarczy, że będziemy
No, you're just expendable. At least we kill our enemies face to face, not from the shadows.
monitorować tutaj w pierwszej zakładce, nie, czekaj, w pierwszej Currency Exchange,
Fine talk from cowards who hide behind war
Boss, I'm working as fast as I
<clears throat> w drugiej
machines.
can.
You both better hide before I rip out your eyeballs.
zakładce wymiana waluty, jak stoi, za ile diamenty można kupić za złoto w grze, za walutę w grze, za srebrniki w grze.
You are so dead.
Kill me now if you can, or I'll die in your sleep tonight.
Zobaczmy w tej chwili, znaczy ja nie, teraz na tej postaci nie zobaczymy za bardzo. Zobaczymy, za jednego srebrnika możemy kupić 3, proszę was, diamenty.
<clears throat> You crossed the line!
To oznacza, że za jednego golda będziemy mogli kupić 300 diamentów. Wczoraj było, że 250, czy tam 266.
No more! Enough already. You proved your point.
Ja kupiłem, jak widać, 351 za jednego golda, więc ta cena skacze, ta cena się waha, warto sprawdzać, jeżeli ktoś chce sobie na przykład powiększyć slot w banku, bo bank jest dosyć ograniczony, to kosztuje 600
One of those got damaged on transit, boss.
Keep your eyes peeled for Questor Arkin.
diamentów, czyli teoretycznie 2 golda, a to nie jest tak dużo.
<laughs> If he catches them brawling, they'll be peeling
Go hide in the
Może na początku wydaje się dużo, ale
potatoes for weeks.
shadow, will ya?
potem jak już się ma wyższy level,
If he catches us watching, we'll be peeling
Sick of looking at your bloodless face.
to ten gold jakoś tam leci.
potatoes too.
No trzeba trochę będzie pofarmić, ale myślę, że lepiej to niż wydać 10 euro.
Enough! Fine.
Wiadomo, 10 euro to jest tam 40 parę
Caught me on an off day.
Nice fight.
złotych.
You
I can't
A
know how to keep
unstop
tak, tutaj nazbieramy 2 golda, kupimy sobie diamenty i powiększymy sobie slot w
your opponent off balance.
Okay, fine.
banku. Czy za 800 bodajże
Just don't tell no one you
You fight tough, cub.
diamentów, co
beat me.
You should be Blood Legion.
też tutaj możemy zobaczyć, W zakładce właśnie w sklepie z diamentami, w sklepie z rzeczami za diamenty, w upgrades możemy zobaczyć, że nasz kolejny slot postaci kosztuje 800 diamentów.
Okay, I got it.
I to chyba też wykupię, bo nie będę w stanie wtedy wam pokazać wszystkich gameplay każdej z klas, bo jest tylko niestety 5 slotów, dosyć mało, ale to też jest tak jakby taki zabieg twórców, żeby wykupywać sobie te sloty za diamenty, bo wiadomo, że wiele osób z krajów może bogatszych niż Polska nie będzie tu się tęskało w golda, zbieranie golda i sobie zapłaci dla twórców te 10 euro czy 20, żeby sobie ten slot odblokować.
We should charge more for these.
No, wiadomo, serwery też kosztują, trzeba je utrzymać. Dobrze, na koniec jeszcze pokażemy, jak się handluje.
Boss, I'm working as fast as I can.
Mamy tutaj kupiony sell on Trading Post. I tutaj mamy, od razu nam pokazuje zawartość naszej torby. Zobaczmy, mamy tutaj jakiś niezidentyfikowany farbę na nasze ciuchy, która kosztuje sporo.
You can fight. Okay, enough.
Ciekawe dlaczego. 5 aż srebrników chcą za jedną, ale bardzo, bardzo dużo ofert. 44 800 ofert. Ale my ją sobie odblokujemy. To jest Pale Dial.
One of those got damaged on transit, boss.
I tu już nam się zmieni.
I'm all fired up now.
Pale Dial kosztuje tylko 12 miedziaków.
We should go do some target practice.
Lepiej sobie go zapisać dla swoją postać i mieć dodatkowy barwnik dla naszej zbroi.
Great idea. Lead the way.
Ale powiedzmy, że chcemy sprzedać właśnie to, co kupiliśmy. No, to akurat nic nie kosztuje. Zaraz zobaczmy, klikniemy.
Counted them 3 times and we're still short.
Dosłownie to jest nic nie warte, więc nie ma nawet co tego sprzedawać. Co tu mamy najdroższego? Tutaj widzimy od razu
One of those got damaged on transit, boss.
w tym okienku, w czwartym właśnie Sell on Trading Post.
We're all out of those
Widzimy nasze przedmioty i od razu mamy wycenę, za ile te przedmioty ludzie sprzedają na właśnie giełdzie. Czyli na przykład tutaj nic nie mamy naprawdę ciekawego. Ewentualnie możemy zobaczyć ten Apprentice Coat, czyli dla magów takie pierwsze wdzianko. Pierwsza taka tutaj kurtka.
We should charge more for these.
I ona kosztuje 55 i to już warto wystawić.
Work, work.
That crafter left a message for you, boss.
55 miedziaków, bo jak widzimy z informacji, dostaniemy tylko 7 miedziaków u zwykłego vendora. A tutaj na giełdzie 22 osoby wystawiły za 55 miedziaków.
One of these got damaged during transit.
Dobra, wystawimy to na przykład za 54. Warto, warto, bo to jest pół srebrnika, a na tym etapie to jest sporo. Nie dostajemy tyle nawet za wykonanie jakiegoś serduszka. No i ja zawsze daję o jeden miedziak mniej, żeby moja oferta była najlepsza.
Boss, I'm working as fast as I can.
Can't restock those until you get more.
I tutaj po właśnie wpisaniu, za ile chcemy to sprzedać, porównując do innych sprzedawców, klikamy na sell. No i teraz akurat właśnie to jest czasami tutaj błąd, że ten sell nie działa. Wtedy trzeba wyjść jeszcze raz, kliknąć na sell on Trading Post, wybrać ten Appearance Code Kliknąć 54. Tutaj sobie albo chcecie to za tą samą cenę sprzedajcie.
We're all out of the big ones.
Ja zawsze daję
Hey, I can't restock this
Show me your wares.
miedziaka mniej i to wtedy mi naprawdę szybko schodzi.
until you get more in.
No, come on. I teraz to już działa, widać, się podświetliło sell. I to w tej chwili bardzo ładnie, bo to jeszcze niedawno się zacinało i ciągle było selling, selling, selling. Trzeba było klikać tutaj na My Transactions, żeby dopiero to zobaczyć. Teraz bardzo to fajnie poprawili, że od razu jest sell i to leci do selli.
Counted them three times and we're still
I tutaj powinno się pojawić. <clears throat>
Are you willing to trade?
We're all out of those big ones.
Ale czy już, zaraz chwilę. Już sprzedaliśmy.
I've counted them 3 times and we're still short.
Już sprzedaliśmy. Nie zdążyło się nawet pojawić, proszę Was, na My Transactions. Już mamy do odebrania 50, nie wiem, czy 50, nie 54 miedziaków. I wtedy klikamy tutaj na tego kolesia, tutaj NPC, który jest odpowiedzialny za właśnie za pocztę, za giełdę i pickups
Still short.
I can't.
i mamy 50 miedziaków do odebrania. Proszę bardzo, take all i nam trafia tutaj na nasze konto. Więc bardzo szybko nam poszedł ten płaszcz dla maga, aż jestem w szoku.
I probably left a message for you, boss.
Zobaczmy jeszcze może coś. Coś jeszcze szybko sprzedamy. Mamy tutaj na przykład rękawice za 28, a tylko 5 miedziaków daje nam zwykły handlowiec, ten vendor gry, NPC.
Hey, I can't restock those until you get more in.
Więc też warto to sprzedać.
What do you got that'd please someone like me?
Mamy dwie sztuki aż nawet, to więc spokojnie możemy wystawić sobie dwie sztuki. Ludzie to sprzedają za 39 teraz widzę. A to są zamówienia, przepraszam, tutaj są zamówienia. Kto za ile chce kupić. Czyli mamy tutaj 702 zamówienia za 28, czyli możemy od razu sprzedać za 28 dla kogoś, kto już sobie zadeklarował, że chce kupić te Country Gloves za 28, ale my sprzedajemy normalnie.
One of those got damaged on transit, boss.
Quality stuff.
I najniższa cena to jest 39, więc sobie klikniemy na 38 i sell.
I'm impressed.
I lecimy. Jedna, jeszcze jedna. Dlaczego tutaj? Ok. A nie, dobra, dwie się wystawiły. I zobaczymy My Transactions. Są dwie, jak widzimy już teraz po 38, czyli razem zarobimy prawie srebrnika. Myślę, że zaraz to szybko nam pójdzie.
Show me your wares.
<clears throat> Mamy najlepszą cenę. No i tak to wygląda. Tak się handluje na H, tak się kupuje na Trading Post.
Nice. I'll take two of those.
Przepraszam ciągle z tym AH, ale grałem tyle lat w że nie mogę się odzwyczaić.
Boss, I'm working as fast as I can.
<clears throat> I łatwiej mi to się mówi niż Trading Post, czy tam giełda. Tak się handluje na Trading Post, Black Lion, Czarnego Lwa, Trading Post w grze Guild Wars 2. Ja już dziękuję za uwagę. Życzę udanych transakcji, dużych zarobków, super świetnych rzeczy dla swoich postaci, które naprawdę można tanio kupić, jak pokazywałem w filmie o Rangerze, moim pierwszym filmie związanym z Guild Wars 2.
Are you willing to trade?
Tam mam super rzeczy, które kupiłem za grosze na właśnie Trading Post, więc polecam jeszcze raz, handel jest bardzo prosty, bardzo intuicyjne menu, bardzo fajnie twórcy rozwiązali.
We're all out of the big ones.
I can't afford that.
Dzięki za uwagę i do następnego filmu, gdzie pokażę, jak się gra nekromancerem.